Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z powrotem. Z tej strony Niepopularny, to jest Shadow of the Tomb Raider, a tutaj są z nami streamki, które wy widzicie tutaj. Tak teraz będziemy się witać w ten sposób mniej więcej. Yy, I yy, tu nie ma nic, no nie powiem ciekawego, bo ciekawe rzeczy to tutaj są, tylko nie ma nic,
Tak, tędy.
co yy, naszej Larze by się mogło przydać. O, w ten sposób.
Zapach staje się silniejszy.
Odszukaj srebrną skrzynię X-Cel.
Jonah, znalazłam drugiego węża ze srebrnym okiem. Chyba zbliżam się do celu.
Rozmawiamy z Uczu o tatuażach.
O tatuażach?
No, widziałaś ten na ramieniu Unuratu? Czapla i zaćmienie. To może mieć coś wspólnego ze srebrną skrzynią.
Nie wydaje mi się.
Czapla i zaćmienie. Herb rodu Unuratu.
To chyba jedyny sposób, okej?
Co to jest? Okej, czyli tu
Mogę napełnić ten basen za pomocą dźwigni.
to jest dźwignia. Dźwignię trzeba do czegoś podłączyć. Albo po prostu ją pociągnąć. Ta, po prostu ją pociągnąć.
Tamta wężowa dźwignia powinna umożliwić mi podpalenie nafty.
To to ja wiem. To to ja, Lara, wiem. Ale y, najpierw pozbierajmy sobie wszystkie rzeczy, które tutaj są. Tak, jesteśmy w starożytnej świątyni, której nikt nie widział od dziesiątek, setek lat, nie? Po pierwsze pali się tutaj światło, yy, a po drugie jest skrzynia ze śrubkami. Czemu się nie podpaliło?
Proszę.
Płonie! To ciekawe, gdzie za pierwszym razem zniknęła ta cała ropa. Ha, bo ona znika. Gdzieś tak se po prostu.
Bariera nie jest problemem. Pora ruszać.
Jestem geniuszem! No chyba nie.
Lala Croft. Poruszamy się panią.
Czy ta komnata służyła do spuszczania krwi?
No, Aztekowie, powiedzmy sobie szczerze, najprzyjemniejsi nie byli. Z tego, co tutaj widać.
Hmm.
Jeśli chodzi o, o, o jakieś takie...
Muszę ustawić odpowiednio kanały, żeby napełnić basen przed bramą.
Dobra, wait. Jak pociągnę za tą wajchę, to tu mi poleci olej, tak? To mogę otworzyć. I to powinno zapłonąć.
Cholera, spływa nie tam, gdzie trzeba. Muszę ustawić odpowiednio kanały, żeby napełnić basen przed bramą.
I tam muszę coś pomieszać. Dobra, ale to za chwileczkę. Albo może zróbmy tak. Ja to zrobię poza nagraniem. Ha, udało się. Widzicie? Wyszło mnie to. Dobra, to tak, stojąc...
Teraz muszę znaleźć srebrną skrzynię.
Stojąc tu można było strzelać w to. Wtedy tu leciała ropa, napełniała ten basenik. Oczywiście trzeba było pociągnąć tutaj za wajchę i wtedy się to podpalało. Więc yy, stąd leciała sobie ropa i teraz trzeba było tak dostosować to pierwsze koło i to drugie koło, żeby yy, ta ropa płynęła sobie tą, tą ścieżką, tak, i, i przepływała tutaj. Yy, A jak ktoś nie wiedział, jak to zrobić, to ten słupek trzeba było połączyć z tamtym i wtedy obracając tamten, obracać tym, a jak się chciało obracać tylko tamten, a tego nie, no to trzeba było uciąć linę. I tyle. Lecimy dalej. <laughs> Dzięki Saruman za wrzucenie ankiety. Wow. Czyli to jest to miasto w górze. To jest to Paititi.
Wąż.
Głowa węża. Mamy węża.
Czyli to tego brakuje trójcy.
A to skoro tu są ścieki i po prostu stąd można było się tu dostać, to wystarczyłaby nam motorówka i płynięcie tymi ściekami pod prąd. Ściekami, wodą, czymkolwiek co to jest. Dobra, ściągam z prawego ucha, zakładam na lewe, bo prawe ucho zaczęło mi znowu puchnąć. No ja mam problem z uszami.
Etzli.
Coś się tam dzieje. Coś poszło nie tak.
A oto nasz mały książę.
Esri!
Tam jest bracią!
Ja mam świetny pomysł, bo wiesz, Lara, pod prawym przyciskiem mamy... No nie pozwala mi... Naprawdę...
Niech to szlag!
No, nie łapłem się.
Z drogi!
A to zdradzieckie mędy, no.
Nie, nie, nie!
Czemu nie mogę wziąć mojego kochanego karabinu? Nie po to tyle czasu go ulep... Ja chcę mój karabin, gro! To by było tylko takie... I byśmy wszystko załatwili bardzo szybko. No. Tamta włócznia tam była niebezpieczna. Dobra, tu trzeba dobiec jak najdalej. No i znowu źle! I znowu... No. Pająk mi zrobił pajęczynę między monitorami. <laughs> Skubaniec. A to chyba była tylko taka pajęczynka, żeby się przedostać z miejsca do miejsca. Przepraszam. A nie, żeby robić faktycznie pajęczynkę. Dobra, Lara. Czyli biegniemy dalej. Dalej, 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 bez krępacji. I dopiero teraz skaczemy. Dobra, skumałem czaczę. No i tak spadłaś na dół.
Ne kamati manti, au makanti.
Hej, komanti manti. A, kuty manti. O, mam wystarczająco kuli, żeby ich wszystkich powybijać. Bardzo ci tak dobrze, dziadu. Ja chcę karabin, gro. <laughs>
Hej, Laro, jak możesz, to wróć. Uczuł chce cię o coś prosić. Chyba chodzi o przysługę.
Dobrze, wrócę, kiedy tylko będę mogła.
No, chyba wiem, o jaką przysługę chodzi. Mniej więcej o taką, żeby odzyskać jej syna. Mamy jeden punkt umiejętności do rozdania. Myślę, że, że moglibyśmy go zignorować chyba i, i poczekać sobie na jakieś lepsze. Twój chwyt jest zawsze pewny. Obrażenia upadek wysokości. Przytoczy się upadku i nie odnieść żadnych obrażeń. Dużo czas stabilnego celowania. Nie, zbieramy punkciki. Zbieramy punkciki.
E, zbieramy punkciki, tak samo jak zbieram.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Jak to wszystko pełne? Lara, nie, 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 to tak nie działa. To sobie zrób strzały. Mamy większy kołczan, możesz zrobić więcej strzał. Podniesiemy sobie drewno. To tak nie działa, żebyś ty mówiła, że wszystko jest pełne. To nie o to biega. Więcej drewna, więcej płótna, więcej wszystkiego. O no, o no. Ogniste strzały mamy. Coś jeszcze możemy robić? A, zezarłem. Hmm. No i szybko zniknęło. <gasps> Tu coś mamy. Tu coś mamy. Hajs. I skrzyneczka. W tej grze są poboczniaki, czy tylko główne? Są poboczniaki. Są poboczniaki. Jest mnóstwo jakichś tam pobocznych krypt, takich rzeczy, więc naciśnij trójkąt w pobliżu, by przeciąć je nożem. <gasps> Ale czad! I w sumie to już odzyskaliśmy jakby prawie że hajs za ten. Yy, za ten nasz... Za nasze wydatki poprzednim razem. Tylko co jest ciekawe, prawie...
Unuratu musi martwić się o Etzliego. Muszę powiedzieć jej, że został złapany.
A, ty ziomuś.
Wiem, że Pisco zabrał moje kości. Liczę, że je odzyskasz.
Nie zabrał twoich kości, tylko przegrałeś je. Mendo.
Ostrożnie, przyjaciółko Unuratu. Jaguarzy wojownicy. Nie podchodź do nich. Nieustannie wypatrują rebeliantów i nie znają litości.
Rebeliantów. Ale to oni! To jest tutaj głupia sytuacja, bo jak ona jest królową i ona rządzi w tym miejscu, to kto inny powiedział być, powinien być rebeliantem.
Nie dam rady. Więcej nie uniosę.
A nie ona jako, jako, jako królowa przewodzi rebeliantom. To, to jest dziwne. Eee, ale fajnie wyglądają te samouczki, co nie? Jakie samouczki? O jakich samouczkach mówisz? Spamer? Chodzi ci o te takie podpowiedzi na ekranie, że, że się wyświetlają po podejściu do jakiejś rzeczy, czy coś?
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Jeśli o to ci chodzi, to tak, to to faktycznie fajnie wygląda. Gdzie ja mam się tu dostać? Dobra, lecimy do góry skrótem. Znaczy ciśniemy na przełaj. Znowu pewnie pozapełniałem wszystkie sakwy i tak dalej. Mimo ich powiększenia.
Unuratu musi martwić się o Etzliego. Muszę powiedzieć jej, że został złapany.
O, babeczka nam zdradziła sekret, gdzie jest krypta.
Tinatilie, kuxma.
Lama! Opluje mnie?
Tuchapta Alvin tumen Kukulkan, lekol el chao yukol tumen Unuratu, te paiti.
Powinna nas opluć. Może jak kilka razy byśmy ją pogłaskali, to by nas opluła.
Unuratu. Etzli został porwany.
Wiem. Trzymają go w koszarach. Obmyślamy plan uwolnienia.
Próbowałam go wydostać, wybacz.
To wojownik. A to co?
Będziesz jadł, czy ci podgrzać w piekarniku?
A w sumie jakbyś podgrzała?
To jest klucz.
A chce ci się?
Wygląda jak... jakby pochodził ze świątyni w górach.
Wiesz, bo ona by się podgrzała, jakby ją nawet zostawił za tym PlayStation. Bo ketchup się podgrzał.
Przecież to zaraz obok jego więzienia. Czy skrzynia Ixchel łączy się z koszarami? Czy to właśnie dlatego sekta zajęła świątynię? Jest silnie strzeżona. Jeśli mamy wejść, to tylko po cichu, bez hałasu.
Jest droga powrotna?
Tak, była jedna. Przy kopalni soli, ale się zapadła. Jest niebezpieczna.
Powinnam sobie z tym poradzić.
Być może wyszłaś żywa z dołu ofiarnego. Ostatni raz byłam tam jako dziecko, ale z tego, co pamiętam, koszary mieszczą się w wewnętrznej twierdzy.
Ta.
Jeżeli dostanę się od tyłu, utoruję przejście i cię wpuszczę.
Tylko spamer, można było to delikatnie ująć.
Uwolnimy Etzliego i znajdziemy skrzynię.
Zadbam o syna. Zajmij się skrzynią.
Ciśniemy jednocześnie ratować młodego i potem, ale y, to w kolejnym odcinku, bo tymczasem sobie skrócimy troszkę długość tego odcinka, bo tak robię dwudziestominutówki, a tak mi się przypomniało, że przecież dużo lepiej działają piętnastominutowe odcinki, w sensie na algorytmy YouTube'a. Także do zobaczyska w następnym. Na razie, baju, cześć! Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję.